Partnerem odcinka jest sklep Klatka, odzież uliczna i sportowa.
W obecnych czasach wielu młodych interesuje się nowymi i obcymi językami. Jak jednak sobie radzą z podstawami z ojczystego języka? Sprawdźmy. Cześć, jak masz na imię?
Cześć, Paweł.
I pan Paweł, no k***a, jedziemy, mo!
Mam do ciebie kilka pytań z polskiego. Jak sobie <laughs> radzisz z naszym ojczystym językiem?
Może w granicach rozsądku.
Okej. <laughs> Dobra, pierwsze pytanie, dosyć proste. Podaj stopień wyższy wyrazu zły.
Gorszy.
Dobrze. Podajcie stopień wyższy wyrazu zły.
Nie wiem. <laughs> Też nie wiem.
Podajcie stopień wyrazu wyższy od słowa zły.
Gorszy.
Super. Ile cyfr ma alfabet?
Oj, nie wiem.
<laughs> Szybko liczymy, a to matwis.
O, P, R, S, T, U. Gdzieś 25.
Jesteś pewna na 100%?
A nie, nie liczyłam tych O, O, E.
Nie, to bez tego. Same cyfry.
Cyfry?
No tak.
Nie, alfabet?
No, ile mamy cyfr w alfabecie?
<laughs> Nie ma. Nie ma cyfr w alfabecie.
Brawo. Ile cyfr ma alfabet?
O kurde. Mogę policzyć?
Możesz policzyć, nie ma problemu. A nie, na necie nie.
Dobra, chwila. Nie umiem alfabetu, strzelam, że z 24.
Jesteś pewien? A kolega jak myśli?
32.
32, a tu 24.
No, 24.
Jesteś na 100% pewny.
Czekaj.
Tyle cyfr ma, tak?
Ale polski czy angielski alfabet? Bo to są dwie
Polski. Kręcimy język polski, więc raczej polski alfabet.
Muszę jeszcze te O i U z kreską policzyć? To
Bez tego, bez tego. Po prostu najzwyklejsze literki.
26.
26.
Tak.
26 czy 32?
26.
Dobra, 26. Ile cyfr ma alfabet?
Zależy, bo to podchwytliwe jest bardzo.
Nie no, wcale. To ile cyfr ma alfabet?
Zero.
No jakie zero?
No zero. Zero.
Zero. A koleżanka?
Czemu zero?
Nie no, 7. No 7.
Siedem liczb ma alfabet. Cyfr, przepraszam, cyfr, tak.
A few moments later.
No samo słowo alfabet ma 7.
Okej. Ile cyfr ma alfabet?
No zero ma.
No czemu zero?
Kolega wytłumaczy.
No to jest zero. No, alfabet nie ma cyfr.
Tylko co ma?
Litery.
Tak! Czyją dziewczyną była Zośka z kamieni na szaniec?
Rudego?
Rudego?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Mogę strzelać. Zośka nie. Zośka to był chłopak.
Zośka.
To był ich, ten kolega ich.
Dokładnie. Czyją dziewczyna była Zośka z Kamieni na Szaniec?
Zośka, rozumiem współczesność, ale jeszcze Zośka był chłopakiem.
Tak. Czyją dziewczyną była Zośka z Kamieni na Szaniec?
Zośka? Tego, ojej, nie pamiętam, to było w podstawówce. Zośka.
Taka ładna była.
A nie, Zośka to był chłopak? Dobrze pamiętam?
Tak, super. Możecie przyliterować albo po prostu powiedzcie, jak się pisze słowo grzegżółka.
G, R, Z, E, G, Ż z kropką, U, K. Przez samo U. Przez U zwykłe.
Przez U zwykłe, dobra, okej. Kolega tak samo?
Nie będę tego literować, bo nie mogę. To jest ciężkie. <laughs>
Ciężkie, dobra. Jak byście napisały słówko grzegżółka? Możesz przeliterować, jeżeli ci będzie łatwiej.
Pierwszy RZ, drugie chyba też.
I jakie U?
Z kreską.
A koleżanka tak samo myśli?
Nie, chyba nie wiem. Tak samo?
Jak się pisze słówko grzegżółka? Możesz przeliterować, żeby było łatwiej.
G, Ż z kropką, E, G, Ż z kropką, U z kreską, E, K, A.
Bystrzak. Czym charakteryzuje się wiersz biały?
O Jezu, nie wiem.
Nie ma rymów.
Super, <laughs> brawo. Czym charakteryzuje się wiersz biały?
O kurde. Że jest biały? A nie czarny.
Pisany białą czcionką.
No chyba tak.
Ale co to w ogóle jest? Nie miałem tego.
Nie miałeś? Okej. A no to jak myślisz, co to może być wiersz biały?
Nie wiem.
Czym charakteryzuje się wiersz biały?
Bez rymów jest?
Jak nazywa się główna bohaterka Balladyny?
Alina?
A jej siostra?
Chwila, Alina i... Drugie nie pamiętam.
Balladyna.
Dobrze! <laughs> Jak się nazywa główna bohaterka Balladyny?
Balladyna.
Super. Jak się nazywa główna bohaterka Balladyny?
Alina?
Na 100%?
Wraz z swoją siostrą Balladyną.
Podajcie mi stopień wyższy od wyrazu zły.
Gorszy?
Podaj stopień wyrazu zły. Stopień wyższy.
Wyższy? Zły, gorszy?
Tak. Ile cyfr ma alfabet?
Tak myślę, że raczej z liter się składa, ale może czeka na zmiana.
Dobrze. Czyją dziewczyną była Zośka z kamieni na szaniec?
Zośka z kamieni na szaniec to był facet.
Brawo! Czyją dziewczyną była Zośka z kamieni na szaniec?
Kurde.
Zośka to był chłopak.
Bardzo dobrze. Jak się pisze słowo grzegżółka? Możesz przeliterować, jeżeli ci będzie łatwiej.
G, Ż z kropką, G, Ż, E, G, też Z z kropką, U, tylko jakie? U, chyba z kreską, U, W, K, A.
No i dobrze, jak się pisze słowo grzegżółka? Możesz przeliterować, żeby było łatwiej.
To przez RZ, nie? <laughs> Czy nie?
Nie wiem.
No właśnie, masz razy dwa, więc masz do wyboru w sumie, <laughs> możesz strzelać. A może chłopaki?
Przez RZ. To pierwsze Z to będzie RZ, a drugie Z z kropką?
A jakie U jeszcze? Mamy wyraz grzegżółka, więc musi być U.
Kreskowany?
Czym charakteryzuje się wiersz biały?
Nie ma rymów.
Dobrze. Czym się charakteryzuje wiersz biały?
O kurde, było to. Było na polskim, ale nie.
Pani nauczyła?
Coś może z sylabami. Coś.
O, ja chyba wiem.
Coś
Taki bez rymów?
Tak, bez rymów, super. Jak się nazywa główna bohaterka balladyny?
Balladyna i Alina.
Jak się nazywa główna bohaterka balladyny?
Balladyna.